O dwudziestodwuletniej Oliwii Bieniuk, córce znanych aktorów Anny Przybylskiej i Jarosława Bieniuka, można powiedzieć, że wkroczyła w nową erę swojego życia. Właśnie ukończyła studia na warszawskiej filmówce, co jest niewątpliwie kluczowym momentem w jej drodze ku aktorskiej karierze. Te ostatnie trzy lata były dla niej nie tylko czasem wytężonej pracy, ale również okresem osobistego rozwoju i odkrywania siebie. Oliwii towarzyszyły w tym czasie liczne wyzwania, które przyczyniły się do jej wzrostu i nabycia cennych doświadczeń. W rozmowie z magazynem Party przyznała, że mimo iż droga do dyplomu nie była najłatwiejsza, to właśnie te trudności pozwoliły jej bardziej zbliżyć się do samej siebie oraz w pełni zrozumieć, co oznacza być aktorem. Zakończenie nauki stało się dla niej początkiem nowych perspektyw zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej. Młoda aktorka ma jasne ambicje dotyczące swojej przyszłości w zawodzie, która zdaje się być nie tylko kontynuacją tradycji rodzinnych, ale także osobistą misją. Chociaż Oliwia podążyła śladami swojej matki, wyraźnie stawia na rozwój oparty na własnych umiejętnościach i indywidualnym podejściu do zawodu. Od momentu rozpoczęcia nauki angażowała się w projekty, które pozwalały jej doskonalić warsztat aktorski. Oliwia zadebiutowała w krótkim metrażu Jak najdalej stąd w dwa tysiące dwudziestym roku. To doświadczenie otworzyło przed nią drzwi do świata filmowego, a sama aktorka szybko zaczęła rozwijać swoją karierę. Jest znana nie tylko z licznych występów w serialach, takich jak Gliniarz, ale także z uczestnictwa w programach telewizyjnych, na przykład Taniec z gwiazdami. Stara się łączyć naukę z pracą zawodową, co w jej przypadku stanowi świetny przykład determinacji i zaangażowania. Mimo sukcesów, Oliwia zmaga się z porównaniami do swojej matki, co wcale nie jest proste. Jednak nie tracąc ducha, podchodzi do tego jako do nowych wyzwań. Zdecydowała, że jej celem jest kontynuowanie kariery aktorskiej oraz dalszy rozwój w tej dziedzinie, co daje jej motywację do pracy i dążenia do realizacji marzeń. Oliwia Bieniuk, obsypiana talentem, wydaje się być na najlepszej drodze do stworzenia własnej ścieżki w świecie show-biznesu. Założenie, że jest tylko córką sławnej matki, odsuwa na bok z każdym kolejnym sukcesem, który odnosi na swojej artystycznej drodze. Możemy być pewni, że w najbliższej przyszłości usłyszymy o niej jeszcze nie raz, a być może zaskoczy nas swoimi osiągnięciami, które będą odzwierciedleniem jej ciężkiej pracy i pasji.